Dobra, siemano YouTube. O, już czuję, że to w powerliftach weszłoby pięknie. A dostosować sobie rozstaw, bo nogi mi, pięty mi się już odrywają. A już spróbuję wyżej. A jeszcze trochę niżej i szerzej może. Naprawdę też będzie solidnie pośladki czuć po serii, bo mocny nacisk na zgięcie biodra, zwłaszcza w tej końcówce ruchu. Ale naprawdę chodzi to dobrze. Gymleco praktycznie na każdej maszynie, którą tutaj testowałem, pozytywnie zaskakuje. Bo przyznam szczerze, że nie miałem jakichś wielkich oczekiwań co do tej firmy, natomiast naprawdę pozytywnie zaskakuje na każdym sprzęcie, czy to w wyciskaniach, czy haku, czy teraz w leg pressie. O, dobra, jedna seria penduluma pauzowana w dole i potem zostaje ostatnie takie, nazwijmy, złożone ćwiczenia na czwórki, już bardziej izolację. Także jeszcze resztki sił trzeba wykrzesać i kończymy ten ostatni trening nóg. Generalnie w ćwiczeniach tego typu, czy ogólnie w ćwiczeniach jednonóż, jednorącz, między stronami też staramy się zrobić przerwę. Tutaj akurat tej przerwy nie robiłem, ponieważ jest to daleko od maksymalnej serii, także mogę sobie na to pozwolić. Natomiast jeśli w normalnym planie treningowym wykonywałabyś swoje serie jednonóż, to wtedy mimo wszystko między lewą a prawą stroną warto zrobić trochę przerwy, ponieważ jeśli to była dobra seria, a do upadku to szczególnie, to nie ma opcji, że druga noga bez żadnej przerwy wyjdzie tak samo, a jeśli wyjdzie, to znaczy, że ta pierwsza seria była daleko, daleko do upadku, także warto to mieć na uwadze i nie szarżować, nie spieszyć się od razu. Lepiej zrobić trochę mniej serii, ale zrobić je dokładniej lepiej do upadku, niż zrobić takie serie byle jak na szybko.
Także jeszcze trochę przerwy, druga seria robocza tutaj i przechodzimy już do uginań, wyprostów i będziemy powoli zamykać trening i zamykać właściwie taki ostatni pełny trening na ultraflexie. Dobra. Uginanie leżąc, ostatnie ćwiczenie już na dwójki, właściwie całego treningu, całego wjazdu. Jeszcze dwie serie robocze na ustawieniu takim, które akcentuje bardziej początek ruchu, potem jest nieco lżejsze. Tak naprawdę już ciężar nieduży, ale też akurat to konkretne uginanie jest naprawdę ciężkie, o ile część maszyn prime pod górę, na przykład przyciąganie z góry czy wiosło mogę spokojnie zamknąć, to tutaj, a uginania generalnie mam dość silne, jeśli chodzi o dwójki, czy na przykład siedząc zamknąć maszynę Atlantisa, tutaj na prime też dość sporo, to uginanie leżąc jest naprawdę ciężkie, także świetna maszyna nie tylko ze względu na prowadzenie ruchu i opór, ale też mamy naprawdę spore pole do manewru, jeśli chodzi o progresowanie. Chciałbym zobaczyć dwójkę kogoś, kto zamyka tutaj tą maszynę, bo naprawdę powinno być kosmiczne. Także widzimy się jutro.